Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Ja poćwiczyłam od rana z fitness blenderem, wykąpałam się jak widać, a kot już siedział <laughs> pod drzwiami i płakał. Mi się wydaje, tak, dobrze widzę, że ma jeszcze chrupki, ale no niestety taki rytuał, że muszę iść chociaż dosypać czegokolwiek, żeby okazać zainteresowanie względem kota. Taki rytuał musi być. Powiem wam... Ach, no i tak, idę robić śniadanie, idę robić jajecznicę z kurkami, bo Tomek przyjedzie na śniadanie, więc super. Jest piękna pogoda. Wczoraj w ogóle miała być burza, miało być załamanie pogody. W ogóle takie są prognozy, że lato ma być fatalne w tym roku. A jak na razie, <clears throat> wybaczcie, tfu tfu, jest piękne lato w tym roku, więc naprawdę super, naprawdę się cieszę. O, Tomek, to ja lecę robić jajecznicę. Hej, hej, to znowu ja. Już się wykąpałam, jak widać, i chciałam Wam pokazać mój outfit. Czyli to jest zwykła taka czarna koszulka z Superdry'a, którą widzieliście w haulu. Do tego shorty, to są shorty z Diesla i wydaje mi się, że one trochę na mnie lepiej leżą niż te z Superdry. Jak zwykle mam jakiś siniak na nodze, jak to ja i tu. Bo są trochę krótsze i to jednak sprzyja, nie wiem, jest lepiej w krótszych czy sukienkach, czy shortach, jakoś lepiej wyglądają moje nogi. No i do tego mam taką furlę, bo wiecie co stwierdziłam? Aha, i w ogóle nie mam make-upu dzisiaj. Tu mam, zobaczcie, tego lwa, którego dostałam od Karoliny i od Darka. Czy to widać? Widać. A to o to mnie pytacie, już mówiłam, ale to jest łańcuszek z Tiffany i charm z Pandory, który dostałam od Tomka na rocznicę. Tutaj jeszcze bardzo ładna ozdoba, czyli gumka na nadgarstku, gdyż idę na rower. Powiem Wam, że coś dzisiaj mam jakiś taki spadek energii. Stwierdziłam, że się nie maluję, nic nie nagrywam, idę pojeździć na rowerze. Rano poćwiczyłam i trochę mi już było lepiej. Dawno nie ćwiczyłam i czuję takie zmęczenie. Nie to, że jestem jakaś zmęczona, ale jest takie zmęczenie psychiczne, że muszę jakby odreagować. Do tego potrzebny jest mi wysiłek fizyczny i właśnie to idę zrobić jeszcze, pojeździć na rowerze, żeby trochę tych nakumulowanych emocji spalić. Do tego jest piękna pogoda, więc witamina D, słońce. Mam fajny audiobook na telefonie, więc sobie posłucham i jadę 2-3 miejsca sobie coś pozałatwiać i taki mam nadzieję, że wrócę pełna <laughs> energii. Tak. I co? Ja się zbieram I nie wiem, bo zazwyczaj na tym rowerze nie chcę się vlogować, bo nie mam jak wyciągać tego aparatu, ale może wam coś ponagrywam, może nie. Dobra, zobaczymy. Zwierzaki tu już się czają. Rumbę tutaj sobie przyniosłam, żeby nie zapomnieć jej puścić. Żeby pojeździła, jak mnie nie będzie, pohałasowała, tak? A wy się już tutaj czaicie, a sypialnia jest zamknięta, bo jest wysprzątana, jest zamknięta dla sierściuchów na razie do odwołania, tak? Znaczy będą spały z nami wieczorem, ale na razie niech się może tutaj nie tarzają w czystym łożu, nie? Dobra, kochani, to widzimy się później. Hej, hej, wróciłam. Jest mega gorąco na dworze. I w sumie Tomek zadzwonił do mnie, że idzie coś załatwić, więc stwierdziłam, że go jeszcze wykorzystam, bo zastanawiam się nad dywanem do mojego pokoju. Widziałam taki ładny, w ogóle widziałam u kogoś na vlogu, z polskich vlogerek widziałam ten dywan. Potem pojechałam i prawdziwy wełniany dywan, taki on jest dosyć duży, chyba 300 zł. I tak wiecie, droga, teraz sobie tak myślę, że wcale to nie jest drogo, tylko że to było z 3 tygodnie temu, a wtedy też właśnie nie miałam jakoś tak wolnego budżetu na takie rzeczy i dzisiaj tak sobie o tym przypomniałam, że kurczę, fajny był ten dywan i może bym go kupiła, więc a wiecie, dywan, znaczy jasne, że mogłabym Uberem przywieźć, ale stwierdziłam, że wykorzystam Tomka i może też w jedno miejsce podjedziemy. I w sumie cały czas mam to samo na sobie, tylko właśnie widzicie, ja tak zmieniam jedną bazę, czy na rower, czy nie, to nadal jestem bez makijażu, jest tak gorąco, że dajcie spokój. Zresztą ostatnio zauważyłam, że im mniej się maluję, tym moje zaczerwienienia na buzi są mniejsze po prostu, więc być może to jest racja, to co powiedziała pani dermatolog, że po prostu demakijaż mi, nie tyle same <laughs> kosmetyki, co demakijaż mi szkodzi. No i rzęsy też są super, bo właściwie mogłam jeszcze usta pomalować, ale wiecie, tak gorąco, że... I tak. I zdjęłam na chwilę tego lwa i nie mogę go zapiąć tymi paznokciami. O, dałam zwierzakom jeść i Kicia zakupuje, jak słyszycie drapanie, to Kicia zakupuje. I pokażę wam, nie wiem, czy to będzie widać, że zmieniłam buty. Będzie, bo jest tak gorąco, a wiadomo, na rowerze klapki to nie jest najlepszy pomysł. I wzięłam sobie boja i takie różowe klapersy. W ogóle wiecie co mam zamiar? Jak będę szła następnym razem na paznokcie, to je zabrać, powiedzieć, żebym chciała coś w tym kolorze, czy by się udało na stopach. W ogóle to by pięknie wyglądało, te klapki i takie paznokcie i w ogóle do opalonych nóg to tak super wygląda. Tak, więc to by było to. Coś jeszcze wam miałam powiedzieć? Nie, chyba... O, rozlało mi się tutaj coś z jedzeniem się, bo dobra. To idę umyć <laughs> jeszcze rękę i wytrzeć blat i się odzywam do was później.
Łódzkie kamienice. I Biedronka w takiej ładnej kamienicy. Tak to jest u nas. Hej, hej, witajcie, wróciliśmy. Tutaj wszechogarniający bałagan, gdyż robię obiad. Robię <clears throat> spaghetti z tuńczykiem, gdyż jak wam mówiłam, kiedyś Lew nie przepadał za tuńczykiem, a ostatnio zjadł na pizzy i mu zasmakował, więc korzystam z chwili. Mam nadzieję, że będzie mu też ten makaron smakował. Uważaj! Tu masz wszystko.
A gdzie mam kroić?
No tu. Obrać.
No ale do czego mamy obierki wrzucać?
Do tego. Lwa zatrudniłam do pracy, bo jeszcze robię chłodnik. Bo już mi rzodkiewki zwiędły od wczoraj, takie dziadowskie. No i mam nadzieję, że lwu będzie smakował i że będziemy częściej jeść, bo ja bardzo lubię ten przepis, więc jak będzie mu smakowało, to może wam na szusz gotuję nagram. Już nie wiem ile czasu.
A nie powinnaś jakiejś gorgonzoli do tego wrzucić?
Do ryby?
No do ryby, do ryby.
Nie. Zawsze jak ja coś gotuję, to Lew ma milion pomysłów, to Lew zrobi obiad na przykład. Bo to jest najgorsze, jak ktoś ci w twoim przepisie.
No nie, a ty...
To jest tak, jakby ci ktoś kładł ananasa na pizzę. Wyobraź to sobie. Masz sprawdzony przepis, a ktoś ci mówi, Lew.
Powiedziałem, a może daj jakiś naczynko.
Ale nawet nie mam gorgonzoli, więc...
No tak sobie pomyślałem, no.
Dobrze, to następnym razem będziemy użyć gorgonzoli.
Jezu, i to było straszne, że tak...
No co, nic nie mówię.
No nie, właśnie powiedziałeś.
Tymczasem food haul. W ogóle tak, kupiliśmy odkurzacz, kupiliśmy dywan i co jeszcze kupiliśmy? Spożywcze rzeczy. Kupiliśmy arbuza. To jest mało fascynujące, wiem. Koperek. Nektarynki. To coś, co nie wiem, jak to się dalej nazywa. Wiem, jak...
Morele.
Myślę, że są takie małe morelki.
No, naturalnych rozmiarów morelki.
O, makaron. Wodę mineralną. Cicho. No i manierok. Hummus. Jakiś Lisnera niestety nie było. Znaczy był jakiś inny, zaraz wam pokażę. Taki. Ale nawet nie ma złego składu ten Lisner. I taki. Vega Up jakiś, tylko widziałeś, że on jest taki strasznie, leje się ten hummus w tym słoiczku, taki jest płynny.
To niedobrze.
No właśnie. I jeszcze jedną wodę. To były nasze mini zakupy, a
Jeszcze kupiliśmy zakupy w Kuchni Świata.
Tak, właśnie chcę pokazać, że kupiliśmy znowu Poco Loco te Crispy Shells, które widzieliście na pewno w ostatnich vlogach, ale kupiliśmy też soft tacos. Zobaczymy. Bo Lew koniecznie by chciał takie miękkie. Ja kupiłam jeszcze blokadę do roweru, taką małą. Kupiłam taką mieszankę i to są, słuchajcie, w ogóle to jest po angielsku napisane, nie, po francusku jest napisane do jogurtu, a przetłumaczone po polsku jest do twarogu. Ale moim zdaniem to jest właśnie taki fajny, zobaczcie, taki miks przypraw. Zobacz, to może być dobre właśnie, tak jak zrobimy lwu na przykład tortillę z kurczakiem, to taki jogurtowy sos.
Wszystkie te kurczaki.
Ogórki.
Ogórki.
Wszystkie. Lew znalazł w końcu green jalapeno bez octu, bo lwy nie lubią octu. Kupiliśmy dwa Reese's Big Cup, 5 zł jeden. Chociaż w tym sklepie niektóre rzeczy są dużo droższe, a niektóre są tańsze. I właśnie do humusu kupiliśmy mały chleb arabski. Boże, to będzie pyszne.
To będzie pyszne, no. To wygląda i ma...
Taki.
Ojej.
No i sobie zjemy na kolację, nie?
Tak.
Lewek. A będziesz miał lepszy humor, jak zjesz?
Nie wiem, to jest zepsute.
Dobrze, to wyrzucić.
Wyrzucić.
To wyrzucić. Dobra, to ja ogarniam, bo jeszcze zepsuję makaron i Lew nie będzie więcej chciał jeść tuńczyki. To będzie w nocnym humorze.
Nie. Nie.
Jest i makaron. Nie wygląda on spektakularnie. Ale mam nadzieję, że będzie dobry.
Wygląda jak makaron, ale ładnie pachnie.
Pokaż słonia piwo. Ja ostatnio odkryłam takie piwo. Jest naprawdę niezłe, jeżeli lubicie takie smakowe, bo ja zazwyczaj nie przepadam. I tutaj mam.
Kosztuje.
Chcesz łyżkę może?
Nie. Albo tak.
Mam się taki...
Zajebiste.
Naprawdę?
Mhm. Zajebiste.
Bo zrobiłam pół na pół z tą panną z Włoch, tylko bez smaku i trochę naszej kwaśnej śmietany dodałam.
No i dobrze zrobiłem.
Dobre?
Zajebiste.
Wydawało mi się, że mi to nie wyszło. Się stresowałam.
Zajebiste.
Smakuje ci?
Mhm.
No bardzo się cieszę. Zrobiłam jeszcze chłodnik. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię chłodnik. Zobaczymy, wkładam do lodówy, żeby się schłodził. O, zobaczcie, kupiliśmy dywan, ale już mi się dzisiaj nie chce go rozkładać, bo muszę tam u siebie odstawić biurko i odkurzyć, więc jutro to zrobię. Klapki są super wygodne, także polecam. I dla tych z Was, którzy nie mają kotów, to patrzcie, tak wyglądacie, jak się przytulacie z kotem. Nie wiem, czy to widać, ale wszystko. Zobaczcie, a tu patrzcie. A co to za ogonek?
Co to za ogonek tu jest? A będziesz pani drapać dywan? Bo ja się obawiam, że będziesz. O! Pan testuje nowy odkurzacz. Nie bój się, Sushi, nie bój się, tak. Nie bój się, obronię cię przed odkurzaczem, tak? Obronię cię, no nie musisz mnie lizać, nie liż, nie liż.
Czy z łoniną? Czy wielorybą?
Wielorybem. Słuchajcie, przesadziłam, znaczy właśnie poprzycinałam niestety, przesadziłam niektóre kwiatki, poprzycinałam, podałam im nawóz. Niestety naszym różom coś się zalęgło, po prostu pełno jakichś wstrętnych robali, ale nawet nie chcę o tym myśleć. Więc tam obcięłam, wypsikałam, oporządziłam, zobaczymy, jak to będzie. Sprzątałam ładnie tutaj kuchnię. Tu jeszcze <laughs> dzisiaj mieliśmy tyle zmywania, że jeszcze został jeden zlew zmywania. Ja nie wiem, jak ludzie mówią, zmywarka na dwie osoby. Ja nie wiem, u nas nie starcza jedna zmywarka, jedna wielka, mamy tą wielką zmywarkę. Na dwie osoby musimy i tak dwa razy dziennie myć, więc
Mama dzwoni, odbiorę.
dobrze. A co tu się wyprawia znowu? Aha, już nic jak włączyłam kamerę, tak? Sushi. Patrzcie, to jest nasza zabawa. Poluj, sushi, poluj. Lew się strasznie denerwuje, mnie to <laughs> ciągle bawi. 10 lat żywotu sushiego i nadal mnie to śmieszy. Znaczy, ona tylko wieczorem takiej dawki energii dostaje, nie? Tak to w ogóle nie ma psa.
Tak.
Nie ma psa! Nie ma! Nie ma! O, jaki agresywny pies! Jaki agresywny! Nie drap mnie, zgredzie ty. Ała! Puch. Puch. <laughs> Co? Chciałaś się rzucić z łóżka, sushi?
Tak myślałem, że skacze.
Dobra, kochani, to zjedliśmy obiad, zjedliśmy małą przekąskę na kolację. Lew powiedział, że wszystko dzisiaj było pyszne, więc
Rewelacyjnie.
brawo, brawo ja. A ja teraz się będę relaksować kubkiem herbaty zielonej ananasowej i będę spożywać loda Magnum Double Peanut Butter.
Brawo ty.
Też zazwyczaj go spożywam, jak jest bardzo gorąco i tłumaczę sobie, że muszę go zjeść, bo jest mi bardzo gorąco. Dzisiaj nie jest bardzo gorąco, ale po prostu mam ochotę na coś słodkiego. Sushi też bardzo lubi lody, prawda? Sushi czeka, żeby dostać końcóweczkę i wylizać patyk, nie? Nie?
Tak. Dobra, kochani, więc kończymy tego vloga. Będziemy oglądać nowy serial, bo wczoraj co my skończyliśmy? Bloodline. Ale tak się jakoś... Tak lubiłam ten serial, a skończył się tak... Znaczy, zmęczyła mnie ta końcówka. Za bardzo to się ciągnęło pod koniec. Ale nadal polecam wam ten serial, fajny jest. A dzisiaj co będziemy oglądać? Jak nic innego nie znajdziemy, to będziemy Orange is New Black oglądać?
Tak.
Najnowszy sezon, tak, bo chyba nic nie mamy. Ale już niedługo będzie, chyba 3 lipca. Gra o Tron. Sushi Gra o Tron.
Na pewno nie w lipcu, co ty.
A kiedy?
Mogę ci powiedzieć zaraz.
No z Google. Na zdrowie, sushi, na zdrowie.
G, R, A, O, T, R, O, N. A więc Gra o Tron będzie 16 lipca. Przedziwne.
Przedziwne, miałam rację, to jest takie zaskakujące. Zawsze lew jest zaskoczony.
No rzadko masz rację, więc...
No, bardzo rzadko. Mhm.
No ja mam częściej rację.
Jasne.
No oczywiście, że tak.
Jasne.
No.
Słyszysz, co ten pan same farmazony dzisiaj opowiada. Same. A ty wyglądasz jak lama teraz. A już się z wami żegnam, bo mi się lód rozpuści i to jest kluczowe w tym momencie. Także widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Pa, sushi. Pa, pa. No powiedz coś. Powiedz coś, sushi. Zrób psik. Nie? No dobra. To pa!